E, witam. E, chcieliśmy w tym w krótkim filmiku powiedzieć, że e, jeśli ktoś zareklamuje naszego serwa w swojej serii, e, chcę, najpierw komentarze wpis, piszcie w komentarzach, e, kto chce zareklamować. E, dzięki temu damy mu możliwość zagrania na naszym serwie Hamachi raz, jedyny. I może to będzie dwie osoby, może trzy, ale to będzie raz jedyne zagranie, a potem po prostu zmienimy hasło. E, kto chce, e, niech pisze w komentarzach, kto zareklamuje nasze, nawet żeby chociaż powiedział dwa słowa o naszej serii Minecraft Zig Zig, po prostu będzie super.
No właśnie. No. I prosimy także o... No właśnie, o zareklamowanie serwa i...
No, bo mamy strasznie mało widzów, subskry- subskrypcje, lajki.
No i to jest właśnie... No właśnie. Dużo już y, chcieliśmy, no właśnie, czekaj, zareklamowaliśmy na N K, na Facebooku.
No jeszcze pisałem, próbowałem pisać do S K K F, ale to oni na pewno nie odpiszą, ale to do jakichś takich mniej, mniej znanych, mniej znanych serii napiszę, może im się uda.
Mm. No właśnie.
Tylko żeby mieć więcej wyświetleń. No, to będziemy kończyć.
No właśnie, to jest najważniejsze.
Proszę, reklamujcie nas. Mam nadzieję, że wam się podoba ta nowa seria.
No właśnie.
No, dobrze, no to kończymy.
Jutro może odcinek będzie. No, na razie.
No dobrze. No, na razie. Siema.
Cześć.
Ukłon.
Reklamujcie nas, reklamujcie nas.
O, tak, no dobra.
Reklamujcie, reklamujcie normalnie ludzie, prosimy.